Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj w końcu gameplay graliśmy z Kaczorem, Mlecznym i z Pintusem. Trochę inny vibe, bo graliśmy z rana, ale też zdecydowanie więcej tryhardu niż zwykle, niż by się można było spodziewać. No i co? No i nie mam crashy, naprawiłem. Tutaj grałem 5 meczów. Ostatni meczyk, który będzie, znaczy tutaj są 4. Ostatni meczyk, który będzie, to solo grałem z niezbyt takimi przyjemnymi, no takie łosie po prostu ruskie. Nie za bardzo to widać na nagraniu, bo jest zmontowane gęsto, ale nieprzyjemny. W każdym razie 5 meczów łącznie zagrane, żadnego crasha, 5 meczów pod rząd. Poprzedniego dnia półtora godziny mecza testowałem, nie ma nic. No i też wcześniej coś tam grałem, później grałem. Od tego momentu generalnie jak zrobiłem to, co zaraz powiem, nie mam ani jednego crasha, więc generalnie wniosek jest taki, że naprawiłem już na 99%. A jak to naprawiłem, zaktualizowałem do najnowszego VBIOSu i od tego momentu jest git. A i jeszcze info, że dostałem w końcu BT Faceita, więc jakieś Faceitki też, no na dniach od razu zrobię, ale też będą filmy sponsorowane, wymiana skinów, jakieś tam skrzynki, no taka zapowiedź co będzie. Have fun, enjoy. I kontakt, chodźcie ze mną.
B?
No, kontakt.
Czy short, czy short?
Dwa nas chodźcie. Short jeszcze, nie?
Leży. Patrzę wam galę.
No.
Ja jestem blisko okna.
Leży kichen. Kichen.
Dwóch kuchnia, dwóch kuchnia. Jeden po headzie leży. I ostatni kuchnia, no.
Nie widzę.
Jest kuchnia. 2 na 1 macie.
Patrzę exit.
Pochodzie.
Dostał heada. Ciało mleko. Nice. Mieliśmy ziomków stary, że po całym meczu mieli, nie wiem, po 120 damage'u przez cały mecz, rozumiesz to?
Stary, ja miałem do 13K te awansów z 10, nie?
Masakra. Daj okno, idźcie tego mida.
A mogę dać kona.
No to tak, no. To ja dam kono.
O, blokowałeś mnie.
To już dawaj.
A, bo ty tego już śmiesznego rzucasz.
Proszę bardzo. Mogę dać głęboko.
Ja piknij, piknij, ja zaflerzuję ciebie.
Dawaj.
Dżungla jest. Okno.
Pod oknem i kon. Kon leży pod oknem, ja mam 50.
Ja rozbite.
Za bezem.
Ta. Rakiety. I kuchnia.
One window, one window, window.
Podejdzie mocno. Nice. Kuchnia, kuchnia.
Gala jest. Co za palak na gali?
Leży kon, leży kon.
To chyba enemy, wiesz?
To idźmy, o i tyle.
Ale nie słyszałeś, Mefju? Nie dobiegał?
Leży go.
Nie. City.
Tetris.
Rampa, rampa, rampa. Tetris już. Nice try.
Ja czuję, że to jest mecz tylko w trójkę.
Tak, no jak każdy.
No się w ogóle nie odzywają, to jest najgorsze.
2 na 1.
Last B, fresh, osmokowo. Last B.
To twój smokowo.
I'm only short. Aha. I don't know.
W besie. Między defaultem a palancem.
Super.
Nice, nice.
Te smoki w oknie takie dziwne czarne kolory mają.
Mhm.
Tak, ja myślę, że to jest przejście. Uwaga, znajduję okno.
Przerąbane to jest.
Jest w laderze. Plecy, plecy!
Top mid. Leży. Ladder, uwaga. Ladder. O, short.
Widziałeś domek, Kaczor wchodzi ci. Domek, domek wszedł.
Wiem.
Panowie, uciskają mnie spodenki w jajka.
Co z nimi?
Nie, ja mam bez.
Zbyt duże jajka.
Ja bez...
Zbyt małe spodenki.
Ten... Ja w domu.
Gdzie ten gość tej rampy? Dobra, idę, trudno.
On teraz chyba dojeżdża, nie wiem.
CT. Na tikecie stoi.
Może go odbiję.
Jeszcze jeden C jest ticket. Ten 0 HP da.
Aha, dwóch jest, ty.
Tak, ten 0 ticket.
Nie wiem, czy rampa nie słyszałem wcześniej.
Ten jeden ma 0 HP. Coś. Ten miał 0 HP.
No i raz widziałem jak coś, nie? A łupa tu jest.
Smoka dwóch flasha masz.
Gdzie ona jest? Czy tam mi pójdzie?
Smoka dwóch flasha masz. Jest try.
Jakim prawem? Się człowiek męczy, naprawdę. <laughs> Ciężko w tych meczach jest. Pod drewnem. One, ej.
Schody zabierz? Konekcie stoi.
Schody zabiłem. One close ramp.
Konekcie stoi.
Mida.
Ja pierdolę, zepsute są te pistolety, serio. Ja już CT dojechał.
One side, jeden sandwich. Kurde. Fleszyk?
Mid.
No daję.
Gala, ja już mam jeden.
Mid leży.
Jeszcze gala, ja mam jeden.
Daj flesza.
Under.
Kon wszedł. Leży.
A, może wyjść?
Domek jest jeden.
Palas. Tutaj.
I rampa. Domek i rampa.
Nie CT.
Idę z tobą. Daj mi pierwszemu, daj mi pierwszemu. To go B. Biegnij B.
Mówiłem ci, rampa.
Czekaj.
Masz full nade, mafia.
No jak zrobisz krok, to wyjdę. Ronaldo.
Czekaj.
No, rób mleko.
Po prawo, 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 nie patrzy.
NT.
Zmień na milk.
No wiedziałem, że B już.
Nie macie defa. O.
Nie.
I w oknie. Tam jest.
Znajduję sekona.
Leży. Dasz flesza. Jeszcze jeden gala. Short close. Nice.
Leży.
Nice. Jeszcze jeden short. One more short.
No się zrobił. Jest na jeden.
Ja pierdolę. Co on zrobił?
One short. I think two mid.
Super.
Bomb.
Macie.
Rampie frontówki.
Macie we dwóch 10.
Kurde. No aby tyle.
Dajcie flesza mida.
Daję. Raz.
Wybieg rampa.
Leży.
Wybieg rampa.
Leży drugi. Masz flesza mida jeszcze?
Shit, się blokuj.
Flashuję raz.
Fleszuję ci za plecy, Mefju. Under, under, under.
Okej.
Under.
Po headzie top mid. Dostałem flasha, nie wiem jak.
Konektor mi biega na pełnej, kurwa, nie wierzę.
Kon! Nie, nie. I AFK. To jest runda meczowa.
To wszystko odpuszczamy.
Skaczesz, skaczesz, skaczesz.
Idziecie mida czy under, bo flashować mida?
I smokuj under i tutaj, pode mnie, kucaj. Na słodku, na słodku, na słodku kucaj.
O, wyślij mida.
Czekaj.
Ja nic nie widzę.
O kurde.
Help.
Nie widzę nic z kona.
Gala?
Do makaza.
Gala.
Rampa.
Idź kuchnia, idź kuchnia. Ja tu potupię.
Skocz się razem.
Smoła na pakę dam. Jeden z nas defuje chyba.
Ktoś musi cefować.
Aha. Gala. Ja pikuję, defuj. Defuj to.
Nie zdążę już i tak.
Aha. Aha.
Kurwa, szkoda.
XD, ja naprawdę. Ten teamek to... Masakra.
Szkoda. Nie widzę undera. Idea już, odpuszczam mida.
Rampa out. Smoke.
Domek A.
Rampa leży. A jeszcze rampa sobot.
Domek A.
Albo schody.
Babka!
Dwóch i pałac.
Under czysto.
Przez całe. Rampa last.
Defuse.
Leży.
Nice. Mleczny, nice.
Ronaldo.
Nie dużo.
Mid wyjechali trzech. Ja nic nie widzę, mam smoka.
Flashuję.
Jeszcze kon pewnie.
Przedłużka.
Uwaga. Ktoś M-kę na podłogę dał.
No ja rzuciłem ci.
Ja rzuciłem kaczorowi też.
No weź ją.
A to memka jest jakaś.
Nie będę z podłogi zbierał, co ty ej.
Bala under.
Under.
Leży. Under jest.
Paka pod B. Paka pod B.
Leży under.
Nice.
Ej, mid był?
Paka. Nie, mid zabiłem też.
O, zabiłeś. Mid.
Jeszcze zakręt.
Las nie wiem.
Ostatni zakręt?
Ja zabiłem.
Tak, zakręt był.
Ma ktoś, nie ma.
Czego?
Ajajaj. Mózgu, kurde, właśnie nikt tu nie ma.
No to nikt tutaj to nie pyta.
Ja nie, ja nie.
Z tym ciężko może być.
Wyszedł.
Widział mnie.
Rampa, ja mam 20.
Wyszli dwóch. Jeden obity, jeszcze jeden jest tam.
Telefon mi dzwoni. Chyba under jest jeden.
On już nie piknie.
Rampa ten scout był.
Flashuję mid.
To jeszcze ma psy na B.
Scout. Leży.
Super.
Jest pod B. Paka chyba biega.
Domek nie ma, czy co? O, plant już. Leży kuchnia.
Dwóch na rampie jest.
Pod konem, pod konem.
Leży kon.
Daj ktoś smoka.
Znajduję rampę. Znajduję rampę.
Domyka smoka.
Nic nie widzę.
Jeszcze pod konem jeden. Prawo w sensie.
Jeden HP ma, nie dostał flasha w ogóle.
Ja mam smoka.
Pół ma w tym domku. Ja.
Nice.
Side palące i drugie nie wiem.
Jeszcze side.
Nice.
Poczekaj.
Jak masz low, to może poszukaj go. Smoła na pakę daj i tyle. Rampa, rampa, rampa. On będzie skanował.
Nice.
Nic nie widzę, kurwa biało, ale dobrze.
Short jest.
Na gali.
Śmieć.
Smoke okno dali.
Nie widziałeś AWP?
Leży jeden.
Nie ma ramp.
Pod konem, pod konem.
Jasne. Kon leży. A jeszcze nie. Pałac wyszedł, pałac
Da.
Jeszcze coś pierwsza mida?
wyszedł, pałac wyszedł. AWP.
B czyste, B czyste.
Bombę leży, paka.
Mid, nice.
Last mid. Nice, splintuś.
To zeskoczył.
Nie wiem, gdzie les. Auto chyba? Auto chyba jest.
Auto ta.
Ja nie mam HP.
Jebany, nie?
Nice.
Nice.
Twierdzę.
Po co? <laughs> Tetris biegnie.
Kaczor pod tobą jest.
Widziałeś to?
Ta. Ale odwaga była przynajmniej.
A co to, no scope'a chciałeś?
Nie, wszedłem na typa
Bez ammo leciał na niego.
A, było
i...
To tak jak na B, kaczor wbija na B.
dobrze strzelać.
To.
A, pamiętam to.
Za BS-em prawo.
Dwóch po headzie jest. Dwóch po headzie za besem. Jeszcze jeden. Nice.
Nice.
Plant w rogu.
Jakiś ust. Gala jest. Kuchnia leży gala.
Gala, ostatni gala.
La skala.
Pakujemy go razem?
Poczekaj.
3, 4.
3, 2, 1, no. Nice.
Słyszałem go.
Demo na rampie.
Co za pet?
Mieli to.
Wyszedł kon?
W konie ciągle.
Leży rampa, prawie.
Scout pół ma tam w konie.
Short wyszedł, kurwa. Nie zdążyłem.
Jeszcze kon, scout pół.
Short.
Scout okno leży.
Nice pan Paweł.
Ja poczekam.
Jeszcze short.
To co, jeden CT poszedł, a jeden wrócił B pewnie.
Nie, schody były na 100%.
Proszę.
Daj mi pierwszą, ją 3.
Gotową już.
Kąt widzieć, lewo.
A chyba.
Dżungla, tak?
Ja to pierdolę.
Leży dżungla.
Dać wam smoka w kona?
Wyszyję dżunglę.
Uwaga, plecy. Ja patrzę. Plecy, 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 top mid. Co on robi?
Nie wiem co on kurwa.
Co to było? Nie powinien przejść. Ha! Okno tam przez smoka się. Kon.
Dżungla!
Zabiłem?
Leży kon.
TT uciekł z dżungli.
Dżungla nie ma.
Może być kon.
B czyste.
Nice.
No i easy, wupy.
GG. GGWP.
Esujemy dalej. Essa kontakt B nie zawiódł dzisiaj jeszcze.
Ja pierdolę kontakt, bo nienawidzę tak.
Nie, bo na łoku szedłeś przecież. Co? Co?
To mówię, kontakt do respa.
Każdy słyszeli kosę, dobra, każdy nam sprzedał, jak przegramy. No, mówiłem.
Nie widział? Albo widział.
Jak ty go widziałeś, to on cię widział, gościu.
No to go!
Jazda!
Kuchnię jest za besem.
Ja po headzie.
Jazda.
Kuchnia. Short jest.
Tak.
Short.
Lewo short, piknij mi go! Nice.
Short śpi.
Dwóch zostało.
TT albo gala exit.
Jadę z tobą kuchnię.
Serio, kurwa, bez amu?
Domek może być?
2 na 1, nie ma defa.
Domek, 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 domek!
Domek widziałeś?
Lewo, balkon.
Blisko.
Nice.
Jebany, nie chcę zdechnąć.
Nice.
Ja pikuję przed smokiem.
No idź z tą paką, idź z tą paką, co ty kurwa?
Nie ma okna. Leży okno. Ten dobry leży. Patrzcie mi galę.
Fleszuję kona.
Patrz galę.
Fleszuję kona.
Flaszuję, flaszuję B.
Palę kona.
Gala?
Nice.
Jaki pies jebany.
Ho! Ho, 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 ho.
Ho, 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 ho. Schody jest jeden.
Po cichu musimy iść.
Dam shorta, co?
Schody i CT, schody i CT.
Schody CT dobiega.
B.
Nie. Miało być po cichu.
Schody i CT. Panowie, mówię, mówię.
Gala wychylił. Do prawej masz go.
Poczekajcie chwilę, ja dojdę domek.
Czy dajesz? Super.
No ja daję schody, spokojno.
Spokojna, smok rampa. Idealnie.
Pod schodami, pod schodami, pod schodami.
I dwóch CT.
Chcę to.
A pod schodami leży. Nice.
Dżungla.
Co to było?
Gdzie on jest?
W smoku, w oknie, ale...
To jakiś...
Trójki leży.
Patrz, gale mi.
Gala?
Jeden.
Jeden ma?
Powinien mieć.
Kon leży.
Pod drewnem. Nie umiem grać.
Coś rzuca.
Pod schodami.
Schody.
Spalę. Kurwa! Taki głupi jestem.
Gdzie co? Ja tylko CT pikuję se. Rampa może być. Ja pikuję do...
Co zabiłeś?
Kona?
On.
Sorry.
Że rampa być.
CT. Heada mi dał jakoś.
Jedno HP miał.
Go, go, go.
Palę się.
B za BS-em.
Edward, Edward.
Kurwa, palaku.
Za BS-em śpi. Palę
Ja mam
Dobra, cały czas
kuchnię.
jeden.
jeden typ zabija w tej grze, nie?
Jest okno AWP.
Palił się.
Daj smoka exit.
Domek B?
Gala? Gala? Leży.
Domek B i kuchnia, tak?
Tak.
Ta.
Bo leciał flash.
Ja nie wiem co. Rób coś.
Side bieg.
Dwóch jest od kuchni. Wyszli. Nice.
Nice.
Brawo.
Weź mu napisz, żeby ci wyssał bąka z pizdy i dał ci spokój. Napisz tak.
Hehe.
Napisz tak.
No, hehe.
No napisz tak. Nie bądź tak.
<laughs> Kurde.
Hihi. Hihi.
Ho, ho, ho.
O, laga miałem.
Ja mam smoka w domku, nie pomogę wam jak coś.
Patrzę.
Poczekajcie chwilę.
Dobra.
Ja wam spalę pod...
Blisko?
Schody.
Leży.
Nie pomogę. Jeszcze jeden.
Jeszcze pod drewnem gdzieś jest pewnie.
Drugi smoke dalej. Jest na blisko rampa. Na blisko.
Kon jeszcze jeden, kon jeszcze jeden.
Cofnijmy stąd, ja bym stąd cofnął.
Pod drewnem leży.
Jeden kon.
Kon.
Kurwa, co robimy? Ja mam smoka.
AWP dżungla.
Obity. Kon ma 0.
On mnie pikuje.
Czekaj, ja go zaraz zabiję. Czekaj, smoke mi schodzi.
CT mam.
TT.
No i nie macie.
CT, piknie zara.
Dobra.
Dżungla jest.
CT, ale do prawo ciągle. Nice try.
Ale kurwa.
A łupa wziął?
Jest obity do lewo, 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 lewo. Nice.
Dostał,
87. Heada dostał przez kurwa ścianę.
Też macie tu lagi teraz, nie?
Mhm.
Tak.
Na modelu.
Nie.
Już nie.
Oni tego nie naprawili od pierwszego dnia bety, śmiecie.
Nie wyzywaj. Tylko pozytywna energia.
To only positive vibes hashtag.
Kurwy i śmiecie.
Tak.
Hashtag motivational i hashtag
Wolę konia lewą dłonią, no.
hashtag global warming jeszcze do tego.
Paka leży.
O, wyskoczył.
Gala jeden, blisko?
Is B?
Pod oknem jeden.
W oknie.
Zabijam.
Gala dobiega.
Ale dopiero... Okno.
Leży.
No i goła już przez CT. A paka, paka.
Side, side, side!
Oj kurwa, teraz.
Co oni
No co oni zagrali?
Co to kurwa za runda była?
zrobili za taktykę w ogóle, ej.
Ja nie wiem.
Pomagam.
Kurwa.
Pod iglu jest.
Kurwa, nie trafiłem.
Ej, tam.
Pod iglu.
Plecy kon, plecy kon. Dżungla poszedł, dżungla. Okno będzie jeden.
Kurde, blokuje się to.
Może cię tego. Tłumikiem suspa tykałem.
Nie no, kuta się rozporka już.
Delikatny.
Instynkty gejowe się odezwały.
Ej, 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 bez takich.
No i
Mi lajki.
Poczuć ciepło męskich pośladków po prostu. <laughs> To jest to.
Smoka.
Okno dali.
Bywa tak. Rampa. Co za...
Dobra, ostatnie eko i...
Last Christmas.
Last Christmas I give you my heart, but the very next day you give me away. <laughs> Czary rzuciłem, grajmy. Ale mnie blokuje, ty, Spintu, co ty masz?
Przepraszam.
Do czary mu rzuciłeś.
garba ma.
Rampa jeden też.
Jeszcze jeden. Boksy, obity do zera.
Pikuję go. Jest boksy.
Leża wupa?
Nice.
A krzesło? Krzesło, a, krzesło zabite, dobra. AWP.
Zajebiście.
2-1.
Domek A. Ja pierdolę. Nie chcę mi się grać w tego meczu.
Kon, kon, kon!
Leży. Rampa jeszcze będę.
Odpuszczam B.
Pomóż mi.
Nie widzę nic mit. Może być under jak już.
No.
Idę ci od CT.
Under leży.
2 na 2.
Ławka pół. Zabijasz, Eku. Chyba cię słyszał. Nice.
Zagrajcie razem czy coś.
Flashuję sobie.
AWP, AWP last. Prawdopodobnie.
Ważna runda, guys. Nice!
Aaaa!
Co jest, kurwa?
<laughs> Jak on nie trafił.
Roman! Ja on do mnie, że ja botem jestem, bo mu wyjebałem w pałacu Digla.
Leży domek. Flashuję rampę.
Nie musisz.
Spaliłem go.
Smokuję domek ci.
Jest.
Tetris.
Forest.
Ławka i bez.
Forest side.
Kon leży. Dwóch tam.
Jo.
Pomóż się.
Przy exit.
Przy exicie. Nie zdążyłem przechylić. Jeden ma 1 HP.
A wupa, tak?
Nie.
Ty masz najdę F.
Nie ma WP?
Mógł podnieść, przebiegał chyba
Nie, ja miałem.
Ja spalę forest.
na galę.
Czy ja piknę tylko?
Short i Gala.
Gala po prawo, gala, gala, gala. Pikujecie. Nice.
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 Zajebiście.
Essa, panowie. Leci raz.
Prawda, kurwa.
No, under, under.
B.
Rampa leży.
Domyka nie ma.
Flash B poleciał.
Mid?
Mid.
Mid, boxy?
Flashuję raz top mid.
Ja muszę szadować.
Biało mam.
On też.
Dwóch pod B może być, no.
Under może być.
Top mid, kurwa.
Dwóch pod B może być.
Nice.
Nice.
Ile dostałem? 12,5 tysiąca, zajebiście.
Oho.
Guys, play 3B first round.
Guys, B. 3B. Hello. Default. I don't play B, by the way. Grałem jak debile, ale I don't care.
Mid выше.
Nie będę się z debilami męczył. Zagram swoje i tyle.
One more
B. One. Undercon. Two guys.
Get out. Wait, guys, don't die.
Нет.
Corner.
Dead mid.
Bomb.
Тетрис красный ушел.
One more B house. Short one. 7 fragów jak na kampanię na domku B. Zarąbiście jest.
В смоку где-то. Хорош.
Jest
ХП short.
Stairs and jungle, jungle, jungle one.
Есть хп short. Он 10 хп. Хорош.
Ciekawe, czy jak się ma team damage, czy on odejmuje obrażenia. No ja zginąłem. Nie zginąłem.
Подвинься.
Jungle one.
Short, нет.
Хорош.
City.
Right side and left.
I know.
Yes. Under end.
Убьете?
Get under. Kondo.
Кидай, кидай, кидай.
One more kondo.
Чтобы игру въебать.
<laughs> Jeszcze muszę cały czas po rusku się skupiać i próbować zrozumieć.
В смысле, я просто двоих убил. Он говорит, открыл.
Был пробный раунд, мы въебали, у нас бомба лежит.
<laughs> Smart, kurde, debili.
Хорош.
XD.
Шорт. Можешь мне шорт забрать?
Flash lamp for you.
Забери.
Half ramp.
Take short. ГГ.
XD. Ale nie grało się przyjemnie.